Hej, witam was bardzo serdecznie w filmiku informacyjnym. Mam dla was bardzo świetną nowinę. Otóż dzisiejszego dnia, czyli 14 maja, wyszła kolejna aktualizacja do War Thundera, która, uwaga, rozszerzenie War Thunder Wojska Lądowe w końcu ujrzy światło dzienne, gdyż wraz z aktualizacją 1.4.1 przejdzie fazę otwartych beta testów. Czyli w skrócie, dzisiaj ruszyła open beta czołgów z War Thundera. Nie wiem jak wy, czy wiecie o tym, czy nie wiecie, ja już zasysam to. Już tutaj sobie powolutku się ściąga, za jakieś 40 minut będę miał ściągnięte. I w końcu zobaczę, czym się tak naprawdę wszyscy jaramy. Czy warto w ogóle grać w to i tak dalej. Tak więc zapraszam was dzisiaj do ściągania tej gry. No i zobaczymy się, no. W bitwie może się uda jakiś, kurczę, plutonik zrobić i zagrać. Informacje już na fanpage'u naszego klanu wrzuciłem, oczywiście zapraszam. Staram się tutaj wrzucić dosyć szybko jakieś rzeczy i pierdółki. I przede wszystkim chciałbym tutaj podziękować Robertowi, bez którego bym po prostu się nie dowiedział o tym. Jak tylko wszedłem na Face'a, wysłał mi informację. I bardzo ci dziękuję, Robert. Nie wiem, jak ci się mogę za to odwdzięczyć, po prostu jakiś link do twojego kanału, do twoich stron podesłać. I liczę na to, że uda nam się chociaż jakoś dzisiaj wieczorem w to zagrać. Zagadam do ciebie. No, i to chyba tyle będzie. Wszystkie linki dam do opisu filmu, do strony głównej tutaj War Thundera oraz do spisu, co w tym patchu ma być. Jest to dosyć dużo rzeczy. No i co? Niestety nie powiem wam, co konkretnie tutaj może być wprowadzone tak z głowy, musicie sami to przeczytać. Ja w ogóle nie śledzę tych łatek poszczególnych, więc czy się coś polepszy, czy coś nie. Po prostu dobra, koniec pierdzielenia. Będzie taki krótki filmik, ja was zapraszam do ściągania Ground Forces tak długo oczekiwanych przez nas. Bye, do zobaczenia.